Siemanko, widzowie. Dzisiaj robimy opening tego Lego. To jest Ninjago Dragon Rising. Jest tego tu taki, taki, taki. Tych Lego nie kupuję. Ale powiem wam, które mam. Ten mam. Ten chyba mam. Tego nie mam. Tego typa mam. Tego typa mam, ale nie z tego, nie jakby z tego opakowania. Nie mam, nie mam, nie mam. Nie mam, nie mam, jeszcze. Nie mam, tutaj niektórych nie mam, ale wcześniej było więcej jakby tych, co miałem. Widzowie, subskrybujcie ten kanał. Subujcie ten kanał. Teraz robimy opening. Tu już jest otwarte. Dobra. Tak to opakowanie wygląda. Tu jest jakiś jeszcze taka latarka. Więc przejdziemy sobie do stół i zrobimy opening. Dobrze. Jak już założyliście, poczekaj. Jak już założyliście w Londynu ten patrzcie, który to mi się tutaj wysypuje. Dobra. Tak. Jest kamera. Opening, nie otwierałem tego. Opakowanie jest niezniszczone, w dobrym stanie. Pamiętajcie, 250 subów i serii. Dobra, jak widzicie, nic nie ma. Skąd mam? Te nogi, patrzcie. Te nogi mają takie kontury. Tu z tyłu nic nie ma. Tutaj widać, że jest taka rączka złota. Są po prostu dwie rączki. O, fajne są to właśnie główki, że są dwie główki. Ma inne cienie i włosy. Jest chyba latarka, to jest prawdopodobnie latarka. Młotek i To i latarka. Także subskrybujcie kanał. To jest minifigurka do kolekcji. Tak więc na razie, cześć.